Każdego roku dwudziestego drugiego kwietnia obchodzimy Dzień Ziemi, który jest najważniejszym świętem ekologicznym. Tegoroczna edycja odbywa się pod hasłem Zainwestuj w naszą planetę. Głównym celem tego święta jest przybliżenie społeczeństwu problemów związanych z ochroną środowiska. Gmina Gromnik aktywnie włączyła się w tegoroczne obchody Dnia Ziemi. W działania włączyli się Urząd Gminy Gromnik, Gminny Ośrodek Kultury w Gromniku oraz nauczyciele i uczniowie placówek szkół i przedszkoli. dwudziestego szóstego kwietnia w budynku Gminnego Ośrodka Kultury w Gromniku odbyły się warsztaty, które zostały poprzedzone prezentacją multimedialną na temat ochrony środowiska. Po prezentacji dzieci uczestniczyły w zajęciach plastyczno-manualnych, podczas których wykonały kule ziemskie oraz makiety obrazujące Ziemię.
Y, uczyliśmy się o ekologii, y, że trzeba segregować śmieci, nie rozrzucać je na przykład w lesie. Segreguję śmieci, dbam o prąd. Warto dbać o ziemię, bo, bo ona nam daje życie.
dwudziestego drugiego kwietnia uczniowie uczestniczyli w sprzątaniu terenów w pobliżu szkół. dwudziestego piątego kwietnia odbyły się zajęcia edukacyjne w przedszkolu niepublicznym A B C w Golance, a dwudziestego ósmego kwietnia w oddziałach przedszkolnych w Siemiechowie. Podczas zajęć dzieci poznały zasady segregacji odpadów oraz dowiedziały się, jak chronić środowisko, a następnie wykonały chmury obrazujące czyste oraz zanieczyszczone powietrze.
Tajemniczy na niebie ma koloru siedem, fioletowy, granatowy, niebieski, zielony, żółty i pomarańczowy, na górze czerwony. Tajemniczy róg na niebie ma kolorów siedem, kto je wszystkie namalował, kto z was wie? Ja nie wiem.
Dzieci przede wszystkim oprócz tego, jak kształtują swoją postawę ekologiczną wobec środowiska, wiedzą też, że najbliższym miejscem, w którym powinni przestrzegać zasad i, i dbać o tą ziemię, o tą naszą jedyną, kochaną planetę, jest dom. I dzieci przede wszystkim poznały, jak mogą dbać w swoim domu o czystą planetę, o ekologię, o to, kim możemy być w domu, bo w domu też możemy być na co dzień ekologami i w jaki sposób możemy dbać o nasz domek. Możemy sprzątać, oszczędzać wodę, segregować, oszczędzać prąd i segregować śmieci.